Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na konkurs. Tak wiem, e, dużo, w du dużej ilości konkursów biorę udział, no ale cóż poradzić. E, lubię brać udział w konkursach. <laughs> No i e, to jest, to jest filmik na konkurs u Everything. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałam swoją nazwę. I wszystkie zasady spełniłam. E, tematyka to było dziesięć popisowych wyrobów oraz jeden wyrób kawaii, czyli w sumie jedenaście wyrobów. Oczywiście ze wszystkich wyrobów jestem dumna, ale ym, no i ten jeden ma być kawaii. Po prostu, no, ze wszystkich wyrobów jestem dumna. Yy, no to już zaczynajmy bez zbędnego przedłużenia. Może najpierw pokażę ten jeden wyrób kawaii. To będzie taka gwiazdka. O, to jest taka gwiazdka yy, w kolorze czerwonym z brokatem. I ona ma właśnie puszkę w stylu kawaii i ma tutaj zawie- e, haczyk. I tak ona wygląda, jest taka malutka. Ją odłożę tutaj. E, I teraz przejdźmy do dziesięciu wyrobów, w których jestem dumna. Pierwszym wyrobem, z którego jestem dumna, jest to taka dynia. Znaczy popisowych wyrobów, no ale co rozumie się samo, samo przez siebie, z których jesteśmy dumni. Jest to dynia, taka na Halloween właśnie, z cukierkami, która naprawdę mi się udała i bardzo mi się podoba. I tutaj, jak widzicie, możecie zaobserwować, znaczy zobaczyć, jak ona wygląda. Ma tutaj lizaka, różne tutaj takie słodycze. I tak się ona prezentuje. Kolejną rzeczą um, jest to babeczka oczywiście, której nie może zabraknąć w żadnym konkursie. <laughs> Babeczka tak zwana urzędowa, którą po prostu ubóstwiam. Po prostu tak mi się podoba. Jest po prostu taka sweetaśna, ma tutaj niebie, e, biały krawat, czerwony spód i szary, e, szare ciasto. I po prostu, no, przypomina mi po prostu babeczkę taką urzędową. I no, tak, tak się prezentuje. Kolejną babeczką, z której jestem dumna yy, i no, moją popisową, jest też taka babeczka Donat, która ma brązowy spód. Brązowy spód. Przepraszam, ktoś mi wszedł do pokoju. E, ma brązowy spód i mm, donata na górze, czyli taka donatowa babeczka. Z cukrem pudrem ten donat jest. E, kolejną babeczką, z której ech, popisowym wyrobem jest to taka babeczka e, mechaniczna. E, ma, Boże, <laughs> srebrny spód, e, żółte, e, Boże, żółte, złote ciasto i ma tutaj różne śruby, e, jakieś tutaj obręcze. No i jest po prostu, bardzo mi się też podoba efekt, który nią uzyskałam.
Kolejnym wyrobem, z której jestem dumna, też jest rzecz kawaii, ale jest to taki słodki arbuzik, który tutaj ma pestki, ma ugryzienie, które jest poteksturowane, chociaż wy tego nie zobaczycie. Cały ten arbuzik jest poteksturowany, możecie zobaczyć. I ma tutaj zielony, nie wiem, trochę światło dziwnie pada, ale to jest zielone i ma tutaj białe, no jak arbuzik z takim ugryzieniem. E, kolejnym wyrobem, z którego jestem dumna, jest to, oj, przepraszam, jest to jakby zawieszka głowa zombie, coś takiego. E, jestem z niej bardzo zadowolona, ponieważ spodoba mi się efekt, który nią uzyskałam. Jest to rzeczywiście taki efekt zombie. Jak widzicie, ona nie, jest nierówna, właśnie taka miała być, że jedno oko jest większe, drugie mniejsze, aby dwa oczy są transparentne, oj, transparentne, że ten haczyk przebija jakby tą głowę. Tutaj jest, że mózg, w ogóle wszystko się wylewa, krew i w ogóle. I bardzo mi się podoba. Kolejnym wyrobem, z którego jestem, e, który jest moim podpisowym wyrobem, jest to kawałek ciasta, który naprawdę mi się bardzo podoba. Um, jest to pierwszy, może mówiąc szczerze, kawałek, e, kawałek tortu, kawałek ciasta, który mi się udał, który e, dobrze, ładnie zrobiłam, ponieważ wszystkie inne były totalnie e, beznadziejne. I ma tutaj taki e, niebieskie nadzienie, zielony lukier, brązowe ciasto, mikrokulki i to polewa jest zrobiona z silikonu i jest jako zawieszka. I trzy moje naprawdę popisowe wyroby, z których jestem mega, mega, mega zadowolona. E, pierwszy z nich to jest taki kotek, taki słodki kotek z dużymi oczami, z buźką też w stylu kawaii. Jest tutaj pocieniowany, tutaj, tutaj i na ogonku trochę. Tutaj też jest po prostu taki uroczy. Tutaj ma zawinięty ogonek. Po prostu naprawdę, może jest prosty w wykonaniu, ale naprawdę mi się bardzo podoba. Kolejnym rzeczą jest to zawieszka lisek, który też mi się super me mega podoba. Ma tutaj taką słod... Oj, przepraszam, coś fokus nie działa. Ma tutaj taką słodziuśną buźkę. Um, tutaj biały ogonek yy, i tutaj tak siedzi. Po prostu tak mi się podoba. Tutaj ma takie białe uszka, czarny nosek. No jest po prostu taki sweetaśny. Um, jest też malutki. I, oraz mój po prostu wyrób, z którego jestem tak... Jest po prostu mój naj, najpopisowszy, <laughs> najpopisowszy wyrób, jaki, jaki zrobiłam kiedykolwiek. Jest to...
Tak, brawo, spadł mi właśnie. Jest to taki słodziuśny żółwik, po prostu, nie no, ja nie wiem, jak go zrobiłam. Z taką buźką w stylu kawaii. Um, tutaj takimi płetwami, on jest tutaj poteksturowany, pocieniowany, ma tutaj taką skorupkę. Aha, i żeby nie było, że ja się przechwalam, że jakie to ja cudowne wyroby nie robię, tylko po prostu no, jestem z nich zadowolona, tak jak każda modeliniarka, no kurczę, mogę być zadowolona, mogę się cieszyć i mogę uważać, że to jest ładne i po prostu dlatego, tak, że to nie jest przechwalanie się, po prostu no, włożyłam w to jakąś pracę i mogę być z siebie zadowolona, bo nad tym na przykład żółwikiem siedziałam jakieś półtorej godziny, żeby to wszystko dobrze dopracować, żeby ładnie mu wszystko zrobić, e, buźkę w ogóle wycieniować, to wszystko posklejać, żeby nie było jakoś brzydko. No naprawdę, napracowałam się i jest naprawdę, myślę, że efekt jest dobry, no jak nie fajny. <laughs> I po prostu no, podoba mi się tak bardzo, że nie, mo- że no nie mogłabym wam to opisa- tego opisać słowami. I to by były wszystkie wyroby na konkurs. Mam nadzieję, że Ci się spodobały. Um, no i co? Zapraszam wszystkich do komentowania, lajkowania i subskrybowania. Widzimy się w kolejnym, w kolejnych odcinkach. To pa, cześć!